Hold up.
Siemaneczko moi gangsterzy, z tej strony Tomisław i witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z gry Goodgame Gangster, dokładnie. Dzisiaj troszeczkę pogadamy na temat Goodgame Gangster, co będziemy dalej robić. Tłumaczę wam trochę, dlaczego nie będziemy robić tak dużo misji i na czym będziemy się najbardziej skupiać i dlaczego mam tyle golda, też wytłumaczę. No i co? A i właśnie tym moją przewodnią myślą, o, dobrze wybrałem słowo, było pokazanie wam, że jeszcze jest event, więc korzystajcie. Wy już nie będziecie mogli skorzystać, ponieważ jeszcze trwa 1 dzień i 13 godzin. Ja ten odcinek wstawię w piątek o godzinie 10, nagrałem go w środę, jak widzicie, o tej godzinie, czyli około wpół do ósmej. I zobaczmy, co tu jest napisane. Na plakacie w twoim mieście możesz znaleźć parszywe oblicze Kapowity jako Wanted. Przerażający boss mafii powraca, by szerzyć strach i grozę, ma ze sobą równie przerażającą strzelbę. No i jak pokonamy Kapowita z właśnie plakatu Wanted, czyli właśnie w pojedynkach, i jak go znajdziemy, bo on wcale nie musi być na początku już, tylko może być na przykład drugi, trzeci albo czwarty. Jak go pokonacie, to macie jakąś broń i wy nawet nie wiecie, co ta broń daje, czy daje na plus, czy na minus, więc jakbyście wtedy ładowywali golda na przykład do Goodgame Gangster i wydawali te wszyscy 25 golda, powiem wam szczerze, że nie opyla się. Jak już chcecie właśnie zdobyć tą broń, to atakować właśnie w plakacie Wanted i czekać te 24 godziny, żeby mieć za darmo, żeby nie wydawać tego golda, ponieważ gold jest bardzo ważny w innych boosterach, innych kwestiach, czyli na przykład w misjach przyspieszania, czy przyspieszenia w sycylijskiej bestii, czy kupowania różnych equipmentu, czyli tych specjalnych przedmiotów, czy też właśnie kupowania dynamitów, czy też no mówię, equipmentu, itemów, czy właśnie wspomagaczy, czyli soku na przykład multivitaminowego, czy kawy, czy tam energy drinka, bo energy drink też się czasami pojawia w kiosku. No, więc jak macie wydawać golda, to tylko właśnie w te rzeczy, a no i oczywiście wy też możecie wydawać w boosterach, to już mówiłem, w boosterach też możecie korzystać golda, ponieważ jak skupiacie się na explainie konta, to wam skraca 50% czasu misji, czyli na przykład zamiast 20 minut trwa 10 minut i wam mniej zżera też energii, przez to się opłaca to brać. No i co? To chyba tyle, co chciałem wytłumaczyć w kwestii golda. A teraz przejdźmy do sedna odcinka, co chciałem wam powiedzieć w drugim miejscu. Jak już mówiłem kiedyś tam w odcinku, że Nie chcę wbijać tego poziomu tak maksymalnie, tylko naszym celem było właśnie dostanie się do 18 dystryktu, czyli ostatniego właśnie w Nowym Jorku i powiedziałem, jak skończymy już dystrykt 18, to zakończymy Goodgame Gangster i tak będzie. Ale kiedy skończymy tą serię, to nie wiem, to szczepenie potrwa z dużo odcinków, zanim przejdziemy tutaj i w ogóle odblokujemy ten poziom, ponieważ za każde odblokowanie musimy zapłacić 625 golda, czyli sobie policzcie, mamy dopiero 7 dystryktów, mamy 8, a jest ich 18, czyli musimy wydać 11 razy 625, czyli około 7000 golda jeszcze, żeby odblokować te wszystkie dystrykty. I jeszcze ten gold pewnie na próbę pokonania tych przeciwników, więc no to będzie spory wydatek, myślę. Więc właśnie kupiłem tego golda, żeby potem właśnie móc pokonać tych przeciwników. I teraz nie będę gadał i przejdźmy do trzeciorzędnej rzeczy, czyli do odcinka. Więc sobie załóżmy boostera, załóżmy sobie energy drink i kawę. I zobaczmy, ile mamy życia. Mamy 7395 wytrzymałości. Jest to niepowtarzalny wynik. Mamy 1,5 miliona życia. I dobra. Najpierw co zrobimy, to sobie pójdziemy na survivalik oczywiście, na leszczyków, bo uwielbiam ich pokonywać. I dają też zysk. To jest najważniejsze chyba w tym, no nie? Że dają i doświadczenie, i hajsik, no i nie są ciężsi, więc ja nie narzekam. I po prostu sprawi mi to frajdę. Chyba tyle jeszcze nie miałem na odcinku, tyle wytrzymałości, więc nawet mogę nazwać ten odcinek, że mam ponad 7000 wytrzymałości lub coś w tym stylu. A, bo coś wspomniałem o goldzie, no nie? A wam nie wytłumaczyłem, no tego golda, co teraz dostałem, no to kupiłem z Paysafe Carda, co mi jeszcze mi zostało. To mi 37 zł, bo wcześniej sobie płaciłem 100 zł, płaciłem sobie na Keydropa niepotrzebnie 5 dych. No i wszystko oczywiście przerąbałem, więc jeśli macie wpłacać coś, no to albo sobie oszczędzać i zbierać na coś fajnego, na przykład oponki do Hero Zero, albo do Goodgame Gangster Golda, jak i jeszcze gracie w to. A jeśli chcecie pakować Keydropa, no to nie polecam po prostu. Bo każdy wie, że to Keydrop to scam. Nie róbcie tego, ja po prostu popełniam ten sam błąd i nie mogę od niego jakby uciec. No i dobra, zobaczymy, czy się odcinek nagrywa. Dobra, jest. Już trwa 6 minut. Mamy 27 koła pieniążków, więc dajmy w odporność. Mówiłem, że zbieramy do 40%, bo chyba maksymalnie można mieć 40 dokładnie, więc jeszcze brakuje nam 2% i będziemy mieć maksymalną odporność. Mamy 38,02, czyli bardzo mało nam brakuje.
Tutaj możemy już zaatakować przeciwnika, więc przygotujmy się do niego. Może załóżmy sobie tym razem dynamit. Tutaj mamy wszystkie przedmioty, już nam się tutaj nic nie zmieści, ponieważ tutaj widzicie jedny kwadracik, żaden przedmiot tyle nie zajmuje, wszystko zajmuje albo po 3 na 2, albo 2 na 2. A te jakby wspomagacze, no tylko tutaj się mieszczą. Więc idziemy do tego przeciwnika i zobaczymy, czy nam się uda wygrać. Klikam. Uwaga. Okej, rzuciliśmy dynamit, super. Zobaczmy, jak dalej się potoczy. I jeszcze zaczęliśmy, więc super. O kurde, 800 tysięcy kryt, a on zadał nam 750 tysięcy, okej. 123 tysiące, a teraz? 740 i... Yes! Pięknie! Wygraliśmy, dobra, mamy 5 koła doświadczenia, 2 koła pieniążków i mamy willę. Super. I uważaj, SWAT, może zaatakować albo uciekać. Jeśli wygrasz, będziesz sobie wynagrodzony. Trochę się boję, ponieważ jest to zabijaka i on ma dużo życia i jeszcze być, kurde, będę o połowę mniej walił. Ale kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije i no niestety przegraliśmy. Niepotrzebnie to kliknąłem, tak myślałem. I będziemy mieć 10% mniej honoru w pojedynkach. No ale dzisiaj chyba nie będziemy walczyć w pojedynkach. I mamy 8000 wytrzymałości po wygranej walce. To jest mój rekord. Patrzcie, 1 600 000 życia mam. No coś niesamowitego, no nie widzowie? Wiem, że się jaram i tak dalej. Niektórych to może no jakby odrzucać coś w tym stylu, no ale po prostu tyle nigdy nie miałem, dlatego. I dlatego z tego powodu jestem zadowolony. Jeśli wam się to nie podoba, to nie będę się tak podjerywał. I no i tyle. No i co? Jesteśmy w rodzinie, chciałem sprawdzić, czy ktoś tutaj pisał. WP Mitendi ostatnio pisał, opisałem mu, że dostałem 2,5 golda, ponieważ nie było mnie prawie 3 tygodnie i dostałem 2,5 tysiąca golda też dodatkowo za to, że mnie nie było. I ten napój energetyzujący znikąd się nie wziął, ponieważ dostałem od Goodgame Studios. I dobra, zaatakujmy jakąś rodzinkę, żeby troszeczkę bić. Poziom 47. Evolution, zobaczmy. 228 poziom, to nie mocny jest. Tak. Dlatego nie zaatakujemy. Jakiegoś innego. Mistrzowie, może mistrzów zaatakujemy. Tam byli mistrzowie, widzicie? Jest, dobra, mistrzowie. 119 poziom, zobaczymy jakie ma staty. Rodzina, tak. O, słabe ma staty, więc raczej go pokonamy, atakujemy. I gicior.
Powiedziałem, że nie będziemy w walkach robić, ponieważ mamy właśnie te kajdanki, co powoduje, że mamy mniej honoru. Dlatego pójdziemy sobie jeszcze do wojny gangów, może jeszcze tam coś wygramy. Zobaczymy. Damy sobie w odporność. Dobra, i idziemy. Zobaczymy, co tutaj w ogóle jest do pokonania. Okej. Mamy tutaj tylko 128 poziom zabijaki, więc spróbujemy pokonać go. Potem mamy 136 poziom jakiegoś typa i no i tą panią w berecie, która ma 144. Nie wiem, czy nam się uda w ogóle ich pokonać w jakichś odcinkach, ale pewnie nam się w końcu uda. Tutaj jak widzicie już wszystkie dystrykty mam ukończone, jedynie to tutaj muszę robić. Gdzie jeszcze muszę? Tutaj jeszcze muszę w Miami, jest o jeden level niższy, więc tutaj też będziemy robić. No i w Hongkongu. No nie, też będziemy czasami atakować. Ale mówię, jak odblokujemy te wszystkie dystrykty, to kończymy serię Goodgame Gangster. Szkoda będzie, jak już wszystko odblokuję na 275 poziomie. Ciekawe, czy w ogóle taki <laughs> poziom nabije. Jak kurde, potrzebuję 90 tysięcy expo do następnego poziomu, a z misji normalnie 4,5 tysiąca, czyli to jest 900, 1800, a to jest 4,5. Jak dodamy to i podzielimy przez ilość, to wyjdzie nam około 2500 expa, więc no bym musiał 40 misji zrobić, to dosyć sporo, nam nawet energii nie starczyło. Mamy 161 dolarów, więc zakręćmy naszym fartownym podróżnikiem i zobaczmy. Lucky Adventure. No, kliknij się. Nie możemy 161, no bo to dajmy 100. Okej, kręci się, uwaga. No niestety przegraliśmy. Trzy różne przedmioty oznacza przegraną. I dobra, to chyba było na tyle. Do miejsca dynamitki. Jeśli macie jakieś, nie wiem, propozycje na odcinki z Goodgame Gangster, czyli na przykład ocenianie kont, albo robienie tylko pojedynków tutaj, albo tylko atakowanie w plakacie Wanted, czy właśnie znalezienie tego Kapowito, ale nie będę takiego za 325 golda, ponieważ już wcześniej tłumaczyłem, nie opłaca się to, żeby zdobyć tylko jakąś broń, a ponieważ może być ona gorsza i stracicie tylko golda.
Chyba mam rację, tak może być właśnie, więc nie robię tego błędu. No i co? To chyba było na tyle. Idę sobie do pracy. I jeśli wam się podobał ten odcinek, to łapeczka w górę. No i tyle. Widzimy się w poniedziałek w Hero Zero. Siema!